Zadanie będzie dotyczyło kalendarza. Ale po co masz patrzeć na kalendarz, jak możesz pewne rzeczy policzyć w głowie? Zadanie. Na rysunku przedstawiono kartkę z kalendarza na rok dwa tysiące siedemnasty. Tutaj widzimy trzydziesty pierwszy sierpień, to jest czwartek. Natalia obchodzi urodziny trzydziestego pierwszego sierpnia, a jej siostra Ewa osiemnastego sierpnia, a brat Karol drugiego października. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze zdanie. W dwa tysiące siedemnastym roku urodziny Ewy wypadły w piątek. Widzimy, że Ewa miała urodziny wcześniej niż trzydziestego pierwszego sierpnia, więc musimy się od naszej kar-, kartki kalendarza cofnąć co siedem dni do tyłu. Dlaczego co siedem? Ponieważ co siedem dni mamy ten sam dzień tygodnia. trzydzieści jeden minus siedem, dwudziesty czwarty zero ósmy i to będzie ten sam dzień, czyli czwartek. Ponownie cofamy się siedem dni wstecz, dwadzieścia cztery minus siedem, mamy siedemnasty sierpień i to również jest czwartek. Musimy dojść do osiemnastego sierpnia. Widzimy, że teraz musimy z kolei pójść do przodu o jeden dzień i to jest już osiemnasty sierpień, po czwartku mamy piątek. Więc to jest zdanie prawdziwe. Drugie zdanie. W dwa tysiące siedemnastym roku dniem urodzin Karola był poniedziałek. Tym razem musimy pójść do przodu od podanej kartki kalendarza. Więc zaczynamy od trzydziestego pierwszego sierpnia, to jest czwartek, i po pierwsze musimy przeskoczyć na kolejny miesiąc. To jest ostatni sierpień, więc dodając jeden dzień, przesuwamy się na piątek i to jest pierwszy wrzesień. We wrześniu mamy cztery tygodnie. Jeżeli do tego piątku będziesz dodawał pierwszą siódemkę, kolejną siódemkę i tak dalej, to będziesz otrzymywał kolejne piątki. My chcemy przeskoczyć przez wrzesień, dojść do października, dlatego dodamy maksymalną ilość, e, siódemek, jaka mieści się w miesiącu. To są cztery tygodnie. cztery razy siedem trzeba dodać dwadzieścia osiem dni. Otrzymujemy dwadzieścia dziewięć dni, czyli dwudziestego dziewiątego września mamy piątek. Teraz pomalutku przejdźmy na koniec miesiąca, czyli kolejny dzień to jest sobota i to jest ostatni wrzesień, bo wrzesień ma trzydzieści dni. I teraz przeskakujemy na październik, czyli pierwszy październik to jest niedziela. Teraz do niedzieli dodajemy jeden dzień, więc będzie poniedziałek. Poniedziałek, drugiego października. I tu również będzie zdanie prawdziwe.